Kolekcje Monety Grecja 2 Euro 2002 rok. Witajcie na naszym kanale. Dziś zaprezentujemy Wam kolejną wyjątkową monetę z naszej kolekcji. Tym razem spojrzymy bliżej na monetę 2 euro pochodzącą z Grecji, wybita w roku 2002. Choć na pierwszy rzut oka wygląda znajomo, ten konkretny egzemplarz może kryć w sobie niepowtarzalny błąd menniczy. I właśnie dlatego warto przyjrzeć mu się dokładniej. Moneta została wprowadzona do obiegu jako część pierwszej emisji euro w Grecji w 2002 roku, kiedy kraj dołączył do strefy euro. Reprezentuje walutę euro, oficjalny środek płatniczy w strefie euro, który zastąpił drachmę. Grecja, wnosząc swoje bogate dziedzictwo kulturowe, wprowadziła unikalne wzory narodowe. A 2 euro z Europą na byku to jedno z najciekawszych projektów wizualnych w całej serii. Inspiracją dla awersu była mitologiczna scena porwania Europy przez Zeusa, który przybrał postać byka. Dynamiczna kompozycja odzwierciedlająca starożytną grecką sztukę. Pod względem technicznym moneta ma średnicę 25,75 mm, waży 8,5 grama i jest wykonana w technologii bimetalicznej. Rdzeń z mosiądzu niklowego pokrytego nikłem oraz pierścień z miedzioniklu. Jej rant charakteryzuje się ząbkowanymi rowkami i napisem Republika Grecka z gwiazdą, dodającym autentyczności. Na awersie widzimy Europę jadącą na byku, z napisem Europa nad postacią i 2 euro poniżej. Zaprojektowanym przez Georgesa Stamatopoulosa. Rewers autorstwa Luka Luixa przedstawia mapę Europy otoczoną gwiazdami Unii Europejskiej, będącą wspólnym wzorem dla wszystkich monet euro. Jednak to nie koniec tej historii. W tym konkretnym egzemplarzu dostrzegamy coś niezwykłego, ostro zarysowane, nierówne kontury i niedobite detale na powierzchni awersu. Eksperci wskazują, że takie zjawisko może być wynikiem dostania się drobinek metalu pod stempel podczas tłoczenia. Te rozgnięcione cząstki metalu zostawiły wyraźne ślady, zniekształcając wzór i tworząc unikatowy efekt. Tego typu błąd menniczy jest rzadkością. To, co czyni ten przypadek fascynującym, to fakt, że błędy mennicze na monetach euro z lat 2002-2006 są dziś poszukiwane przez kolekcjonerów. Taki defekt może nadać monecie statusu unikatowego egzemplarza. Błędy spowodowane stemplem bywają powtarzalne. W tym przypadku efekt powtarzalności błędu jest niemożliwy, potencjalnie znacznie podnosząc jej wartość ponad nominał. Możemy z całą pewnością stwierdzić, że ta moneta jest jedyna niepowtarzalna.
Niepowtarzalność tego błędu polega na tym, że każda moneta z takim uszkodzeniem jest indywidualna, zależna od miejsca i ilości dostających się drobin metalu. Co więcej, obecność litery S w jednej z gwiazdek na tej monecie wskazuje na jej produkcję w mennicy fińskiej, Suomen Rahapaja, która w 2002 roku wspierała Grecję w biciu monet euro, gdy grecka mennica nie nadążała z produkcją na czas wprowadzenia wspólnej waluty. Litera S to kod identyfikacyjny tej mennicy. Te monety, choć w pełni legalny środek płatniczy, są dziś ciekawostką kolekcjonerską, przyciągającą uwagę numizmatyków ze względu na ich nietypowe oznaczenie i unikalny błąd. Może to być prawdziwa perełka numizmatyczna, kryjąca w sobie historię procesu menniczego. To, co czyni ten przypadek fascynującym, to fakt, że błędy mennicze na monetach euro z lat 2002-2006 są dziś poszukiwane przez kolekcjonerów. Taki defekt może nadać monecie statusu unikatowego egzemplarza. Błędy spowodowane stemplem bywają powtarzalne. W tym przypadku efekt powtarzalności błędu jest niemożliwy, potencjalnie znacznie podnosząc jej wartość ponad nominał. Możemy z całą pewnością stwierdzić, że ta moneta jest jedyna niepowtarzalna. Niepowtarzalność tego błędu polega na tym, że każda moneta z takim uszkodzeniem jest indywidualna, zależna od miejsca i ilości dostających się drobin metalu. I dodatkowo mamy literę S w gwiazdce, może to być prawdziwa perełka numizmatyczna, kryjąca w sobie historię procesu menniczego. Czy mieliście kiedyś w rękach monetę z podobnym błędem? Może nawet nie zdawaliście sobie sprawy, że trzymacie numizmatyczny skarb. Dajcie znać w komentarzach, czy zwracacie uwagę na takie szczegóły i czy macie w swojej kolekcji podobne rarytasy. Bo ta moneta niewątpliwie takim rarytasem jest. AS tej monety, można by powiedzieć, jest jednym wielkim, niepodważalnym błędem. Zostańcie z nami, by odkrywać więcej ciekawostek o monetach z całego świata. Zapraszamy na kolejne odcinki, gdzie przybliżymy Wam kolejne wyjątkowe monety. Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie polubienie, mały gest, wielkie znaczenie.